Dzień dobry, witam ze śniadanka. Właśnie robię tutaj Matiemu, to już jest moje. Tutaj grzanki z awokado i jajko w koszulce. Tak sobie teraz pomyślałam, że miałam fasolę? Fasolę, tak, czerwoną, to mogłabym zrobić jakieś meksykańskie, ale niech będzie takie standardowe. Także witam w vlogu typowo domowym, bo jestem chora i Mati też się zaczął być chory. I jemy śniadanie. Witam się z Wami bardzo serdecznie już od przodu, po śniadaniu. I po totalnym ogarnięciu. Potrzebowałam tego, potrzebowałam się ogarnąć, potrzebowałam zrobić włosy, chociaż jest tak wilgotno, że koniec końców spięłam tylko tutaj małego kucyka, żeby mi włosy na twarz nie leciały. I nałożyłam szpachelkę, przetestowałam nowe kombo, więc zobaczymy, jak to będzie. I musiałam sobie po prostu nałożyć troszkę tapety, bo ta choroba po prostu doprowadzi mnie do szału. Już mam dość leżenia i muszę coś zrobić, więc stwierdziłam, że pora wrócić do życia i słuchajcie, Mati się zaraził. Także teraz Mati jest chory, na szczęście u mnie co długo mnie trzyma, także ja już przejmuję stery. Dzisiaj ja gotuję rosół dla Matiego, bo ostatnio on gotował dla mnie i koło mnie skakał, więc teraz ja koło niego skaczę, bo już się lepiej czuję. I co? Pokażę Wam. Mam na ustach nową pomadkę. Jak testowałam polskie kosmetyki, to mówiłam Wam, że Ania Mina wrzucała produktów z Dessi, pomadek z Dessi, bo ona bardzo chwali sobie te produkty. Często właśnie jako ślubny makijaż albo ogólnie jako matowe pomadki używa tych z Dessi. Ja mam tutaj numer 18 Cheers. Bardzo ładny. I mam oczywiście go z konturówką Nude Truffle. Także pokażę Wam swatcha. On jest taki właśnie przybrudzony, pudrowo-różowy. On jest z kolekcji Marzeny Tarasiewicz. Tutaj mam 11 Kiss Me, który jest bardzo jasny, więc jedynie, o tutaj możecie zobaczyć porównanie. Na przykład cały nałożony na usta, no to on będzie dla mnie za jasny, ale to co ja robię, co mogę robić, to ewentualnie sobie właśnie jeszcze na środek dołożyć tego jaśniejszego. Są matowe albo bardzo komfortowe. Później mam Celebrate numer 17, bardziej róż, ale zobaczcie, jakie to są piękne nudziaki. O, przepiękne. Ta marka jest chyba z Krakowa, polska, ale głównie jest właśnie używana przez makijażystki. W sensie, no nie widziałam, żeby dużo osób pokazywało te produkty. Także tutaj Dessi Idol numer 12. No przepiękne nudziaki. Ten jest najjaśniejszy, taki najbardziej brzoskwiniowy. Nałożyłam go bez żadnego makijażu. Dzisiaj to wyglądam jak trup niestety, ale już do konturówki dużo lepiej. Także matowe nudziaki z polecenia Ani Nykiel i może z mojego też. Jak na razie spoko, już miałam też raz nałożoną tą pomadkę i jest bardzo przyjemna.
I jeżeli chodzi o mój makijaż, to postaram Wam się wszystko podlinkować, bo dzisiaj mam taki makijaż na bogato, wiecie? Bo mam podkład Dior Forever, pod oczami mam tusz Eclat z YSL. Jeżeli chodzi o przypudrowanie całości, to jest Hourglass, świetny, świetny puder, taki mocno wygładzający. Jeżeli chodzi o bronzer, to nałożyłam Chanela 392. Na to jeszcze nałożyłam już po przypudrowaniu Hourglass, ten nowy, Ambient. To podobno jest puder, a nie bronzer, ale ja tego używam jako bronzer, bo kupiłam taki ciemniejszy i daje piękne, zobaczcie, wykończenie. I z tego co pamiętam, to nałożyłam również MAC Warm Soul, czyli ten taki klasyczny, pasujący wszystkim odcień. I na samym koniuszku nałożyłam taki bardzo różowy róż, który tylko jako akcent, bo jest dla mnie ogólnie za różowy. No a na brwiach oczywiście Eveline Variete, tusz do rzęs na brwiach. Także ja się zabieram za przygotowania, będziemy robić rosół, trochę ogarnę i czekam na przesyłkę z H&M-u. I stwierdziłam, że pokażę Wam we vlogu, bo nie ma tutaj bardzo dużo rzeczy. Dostałam maila, że dostanę w dwóch przesyłkach, bo niektóre rzeczy są z marki Arket, więc przychodzą osobno. Także zrobimy sobie takie miłe, miłe i małe mierzymy. I jeszcze Wam może pokażę to, co kupiłam jeszcze dodatkowo Matiemu na urodziny. On stękał, że nie chce nic na urodziny, dlatego że ja już mu zabukowałam nam wyjazd na 3 dni. No ale tak, żeby coś miał, to chciałam mu zamówić. I jeszcze Wam powiem, że sama sobie musiałam zrobić pazy, no bo jestem chora i nie chciałam zarazić pani od paznokci i przywiozłam sobie Maxineczki lakier, także Wam pokażę później. Tak wygląda z bliska ten lakier na paznokciach, a tak wygląda on tutaj w opakowaniu. Brusha by Maxineczka, odcień Nude is Good. Kto to taki słodki? Kto to taki słodki? Tak, tak. No fajnie, fajnie. A tak mopsików. Więcej pieprzu, więcej pieprzu. Baziek.
Jak mam cię popieprzy, a ty to wsiąkniesz, to będziesz kichał.
Chyba powoli zaczyna wracać mi smak. Ale było to okropne. W ogóle smacznego rosołu.
Dziękuję nawzajem.
Najlepszy rosół jest na drugi dzień.
O Jezu, jaki pyszny. Dużo marchewki, ale niedobry boziek. Ej, w ogóle, gdzie ja mogę kupić świeży lubczyk? Powiedz mi, czy gdzieś w Wielkiej Brytanii można kupić świeży lubczyk?
<clears throat> A po co ci?
Jako przyprawę.
Do czego?
No do rosołu.
Lubczyk w rosole?
No raczej. Twoja mama robi najlepszy krupnik.
To jest lubczyk.
Mój tato tak twierdzi. I sekretnym składnikiem <clears throat> do tego magicznego krupniku jest świeży lubczyk, dużo lubczyku.
A lubczyk to nie jest po prostu Maggi w formie
Nie wiem. Naturalnej.
liścia? To dlaczego Maggi nie można dodać po prostu?
No bo lubczyk jest lepszy. Ale jaki jest lubczyk po angielsku? Wiesz, nawet nie wiem. Z takich rzeczy update'owych, co tam robimy, co tam oglądamy, to powiem wam, że skończyliśmy, ja skończyłam Nowy Amsterdam, Szpital Nowy Amsterdam. Wszystkie sezony obejrzałam, rodzice też obejrzeli i dodatkowo był jeszcze jeden sezon dostępny na Prime, już nie na Netflixie.
Do kupienia.
Do kupienia niestety, no ale musiałam kupić, bo musiałam skończyć. <laughs> Wiedzieć, co się tam dalej będzie działo. Natomiast teraz oglądamy Good Doctor, czyli o takim chirurgu, który ma autyzm. Także bardzo fajne. Jesteśmy na pierwszym sezonie i tak chorujemy do tego, więc będzie mi się to pewnie kojarzyć z chorowaniem. Ale mam problem, bo kusi mnie rozjaśnić włosy. Mogłam jechać do Karola, jak byłam w Polsce, ale nie. Także słuchajcie, zostawiam je w spokoju, bo po prostu chyba się nudzę, bo jestem chora. No, także idziemy jeść rosół i do zobaczenia potem. Uff! O, rozwaliłam pudło właśnie. Także tutaj mamy H&M-a, bo obecnie trwają wyprzedaże. Z tego co pamiętam, to nie poniosło mnie z żadnymi letnimi rzeczami, aczkolwiek chyba miałam gorączkę, kiedy robiłam to zamówienie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale tak, tutaj jest koszulka, którą zamówiłam Matiemu z All Saints. Mati w ogóle bardzo lubi tą markę i on ma bardzo dużo takich gładkich koszulek z All Saints. I słuchajcie, jak byłam w Krakowie, to pozdrowienia dla Anusi i narzeczonego, bo on miał bardzo fajną koszulkę z All Saints i tak fajnie na nim leżała. Taka oversize'owa, niby minimalistyczna, czarna. Mówię, kurczę, fajna ta koszulka. No i podobno super się sprawdza, właśnie też na upały, chociaż jest takiej grubszej bawełny. I później byłam w jakiejś restauracji, a byliśmy w Ivy w ostatnim vlogu i siedział chłopak i miał tą koszulkę. Mówię, no nie, no to jest przeznaczenie, muszę mu kupić tą koszulkę. No i stwierdziłam, że my ją zamówię na urodziny. Także ona może nie wygląda, wiecie, może ona nie wygląda jakoś tak niesamowicie, bo to jest zwykły t-shirt. Tutaj jest All Saints, logo ho, jak ktoś jest, no to będzie lubił. No i z tyłu jest taki duży napis All Saints. Ale tutaj chodzi o to, że to jest świetna jakość, świetna bawełna. To jest taki gruby materiał, ale chłodzący, więc to jest bardzo dziwne. Made in Portugal, czyli jest robione w Portugalii i oversized fit. Ja mu wzięłam właśnie rozmiar L. Osobiście wolałabym, żeby wziął XL, bo to było jeszcze większe.
Ale, no wiecie, nie każdy jest takim oversize'owym dziadem jak ja. Także on się bardzo dobrze w niej czuje. No i powiedziałam mu, słuchaj, jak cię nie podoba, to odeślemy, bo Mati nie jest taki za bardzo jakiś napisowy. A zobaczę tą koszulkę. Mówię, no spoko. Przymierzył i mówi, no nie, no mega jest. Także bardzo fajna. I Ania z tego, co mówiła, to zamawiała ją na Zalando, ja zamawiałam ją na Asosie. A jak będzie w outlecie, to się wkurzę. No ale trudno. Urodzinkowy prezent. No i plus ta wycieczka. Mam nadzieję, że nie będzie padać. Także to jest to. I teraz Wam pokażę z H&M. W kolejnym vlogu Wam pokażę to, co idzie w drugiej przesyłce. Właśnie z Arket, bo zamówiłam kolejny lniany komplet. Mówię kolejny, bo zamówiłam fajny lniany komplet z Arket, co Wam pokazywałam przed wyjazdem do Polski. I no właśnie w mojej szafie, nie wiem, czy widzieliście ten film. Ale teraz tak. Znalazłam kiedyś stacjonarnie w H&M-ie w Manchesterze, w Altrincham, bardzo fajną narzutkę, taką ala lnianą, ale był rozmiar XL i ona była taka duża. I sobie myślę, kurczę, fajna, ale nigdzie nie było jej dostępnej w mniejszym rozmiarze. Pojechałam do trzech różnych H&M-ów, niestety była albo właśnie ta duża, albo S-ka. Także stwierdziłam, dobra, kiedyś mi będzie dane, wróci na pewno na stronę internetową, a jak nie, no to trudno, nie była mi pisana. No i dostałam powiadomienie od H&M-u, że są wyprzedaże. Mówię, dobra, to zobaczę akurat jeszcze na tą katankę. I słuchajcie, była, więc wzięłam sobie do sprawdzenia L-kę i M-kę, dlatego że na 90% jestem przekonana, że mierzyłam XL-kę i była za duża, ale nie wiem, czy to nie była L-ka, także zamówiłam na wszelki wypadek L-kę i M-kę i odeślę, ale bardzo fajna. Już Wam pokażę, tylko sobie otworzę to pudło. Pokażę Wam tutaj z pudła, a później będziemy... Pokażę Wam tak, pootwieram sobie te rzeczy, a później Wam pokażę może w przedpokoju albo gdzieś tutaj ustawię kamerę, zrobimy sobie myjerzymy. Także pierwsza rzecz to jest taka sukienka, ale okropny ma materiał. Co to za materiał? Bardzo dziwny. 98% recycled polyester, czyli poliester 98%. No to niestety, chociaż ma bardzo ładny kolor, ale to jest... No nic, zmierzymy, zobaczymy. <clears throat> Kolejna rzecz, będzie to bluzka na jedno ramię. W ogóle jeżeli chodzi o mój outfit, to ja mam na sobie top z Zary i spodenki z Halary, ale spódnice spodnie. Tutaj mam top, który kosztował 4 funty. I to jest taki elegancki top, bo stwierdziłam, że nie mam też takich bluzek na wyjścia, plus na przykład jakbym nagrywała jakieś fajne Get Ready With Me czy coś, to myślę, że to będzie bardzo ładnie wyglądać. On jest w takim złotym kolorze, bardziej właśnie złoty niż musztarda. No i on właśnie kosztował tylko 4 funty, także jest na jedno ramię. Ja lubię bardzo asymetryczne rzeczy, więc myślę, że będzie fajnie wyglądał do szerokich spodni, coś takiego. O!
Tutaj jest właśnie ta kurtka, narzutka, o której mówiłam, bo to jest taka rzecz, którą, <laughs> no wiecie, okrycie wierzchniej to ja bardzo lubię. Myślę, że będzie fajnie wyglądać na tej stylówki podomki, co mam na sobie. Więc tu jest L-ka. O, tu jest coś takiego. No i tutaj mam L-kę. No na tym mi najbardziej zależy, nie będę, bo myślę, że to fajnie będzie wyglądać i do jeansów, i do jasnych spodni. Kurczę, nie wiem, czy MK nie będzie. No nic, zobaczymy. Tutaj mam taką szmizjerkę, sukienkę, ale zamówiłam też, zaraz Wam pokażę inną sukienkę, którą już miałam do niej podejście, kupiłam ją online, odesłałam ją, bo stwierdziłam, czy ja ją Wam pokazywałam, bo stwierdziłam, że nie będę miała okazji jej założyć. Potem miałam ten event i stwierdziłam, kurczę, mogłam wtedy tą sukienkę założyć i ją zostawić, ale odesłałam ją koniec końców, później ją znowu zmierzyłam stacjonarnie, bo do mnie przemawiała i nie kupiłam jej. Stwierdziłam, będzie kiedyś na wyprzedaży, będzie, no i akurat jest na wyprzedaży, także zaraz Wam pokażę. Ale to jest jeszcze taka właśnie krótka a la safari szmizjerka, to jest w sumie taka jedyna letnia rzecz, którą zamówiłam. Ale to jest takie lato, ale też trochę wiosna. Krótka, bardzo ładna. Ona też była z wyprzedaży. To jest taka marynarka, ale sukienka. No mega. I ja sobie wzięłam XL, ale też nie wiem, czy ta XL nie była za duża. No nic, także znajdę sobie teraz jakieś zaciszne miejsce i Wam pokażę, jak to wygląda na mnie. Zacznę sobie od tej M-ki. No i zobaczymy, czy będzie za mała. No, trochę jest. Nie zapnę. Nie zapnę się w nią. Jak widzicie, to jest taka śmietanka, ale tutaj, no wygląda spoko, ale no nie zapnę się. Tylko kwestia jest taka, czy ja chcę się w nią zapiąć. Bo tutaj w ramionach myślę, że ładnie wygląda. Bardzo lubię ten kolor. Widzicie, to są te z Halary spódnico spodnie. No. M-ka wygląda tak, chyba trochę za mała i zmierzę sobie L-kę. Problem jest taki, że tutaj nie mam lustra, więc zaraz będę musiała sobie wyjść. No to jest, no duże to jest. No i co? Czy ta jest lepsza? Chyba lepsza, co? Fajne to jest. To jest właśnie na taką pogodę, paręnaście stopni, ciepło, można zarzucić, ściągnąć. Myślę, że nawet do tego fajnie wygląda. Także nie wiem, jak to w kamerze, jeszcze sobie zobaczę w przedpokoju. Dobra, sukienka niestety okropna i to już palicho z tym, że to jest sztuczne, bo niektóre sztuczne materiały, niektóre poliestry są naprawdę przyjemne, ale to jest takie przyjemne, to jest jak taka żorżeta. Nawet nie wiem, takie szorstkie, nic to nie robi, co prawda nie było to drogie, ale straszne dziadostwo. Straszne dziadostwo, także to w ogóle ani kształtu, ani nic, ja pod spodem mam to, co miałam, ale okropne. Nie polecam. A szkoda, bo zamysł bardzo fajny. Teraz ta sukienka jest strasznie pomięta, więc podejrzewam, że będzie się też bardzo miąć. I teraz tak, ogólnie to nawet jest spoko, myślę, że ładnie wygląda.
Ale nie wiem, czy ją wychodzę już w tym sezonie. Co prawda czekają mnie jeszcze wakacje. Muszę też zobaczyć, co to jest za materiał. Jeżeli ona była jakaś bardzo tania, to ją sobie zostawię, bo jest bardzo fajna i ja mam z reguły właśnie albo bardzo długie sukienki. A ta jest taka... O, Juniu! Kto tam szedł po twojej ulicy? Oczywiście jak dla mnie lepiej by było, gdyby była bardziej oliwkowa niż taka piaskowa, ale to też spoko. Tutaj oczywiście lepsza bielizna, bo ja mam tylko top pod spodem. Myślę, że bardzo fajna, nawet do tych Birkenstocków taki letni outfitik, do tego koszyczek, także ta jest pozytywnym zaskoczeniem, bo myślę, że będzie, wiecie, straszna buba. Nawet nie wiem, jaki tu wzięłam rozmiar, bo w biuście jest nawet dość luźna, więc teoretycznie mogłabym wziąć rozmiar mniejszy, ale z drugiej strony to już by mogło być za ciasno, a tak to jest bardzo fajna, luźna, no podoba mi się ta sukienka, także to na plus. No i marynara. No dobra, jestem, no i to mi się podoba. Powiem wam, że to mi się podoba, taka sukieneczka. No myślę, że jest super. I nawet do tej fryzury, taki koczek, tylko może wiecie, bardziej staranny. Tutaj jest duży dekolt, więc może jakaś koronkowa bluzka pod spodem. Oczywiście biust z automatu pójdzie do góry, bo tak jak mówię, nie mam biustonosza, ale bardzo mi się to podoba. Także, kurczę, to chyba 90% zostawiam. Zastanowię się, czy tą szmizjerkę rzeczywiście zostawić, ale to jest naprawdę super. I to w oryginale kosztowało 40 parę funtów, a teraz chyba 20, więc myślę, że dobry deal. Super, me gusta, love this. Do tego jakieś kolucha, złote dodatki, ten. I najlepsze jest to, że w sumie miałabym okazję, żeby to założyć, bo za 3 tygodnie jadę na urodziny do mojej koleżanki, więc myślę, że to byłoby spoko, bo akurat idziemy do restauracji na koktajle, więc jeżeli nie byłoby upału, to myślę, że to będzie super stylóweczka. Tylko jakie buty do tego? Fuh, samby? Co się wymyśli? <sighs> To jest, słuchajcie, straszna szmata. Nie dziwię się, że to kosztuje 4 funty, a jeżeli miałabym to kupić i zostawić w pełnej cenie, bez wyprzedaży, to w ogóle dramat. Także okropne, strasznie cienkie, klei się. Zobaczcie. No coś takiego. Nie. No thank you. Bye bye. O Jezus Maria, kto to tu przyszedł? Cześć, dziubalki. Dziubolągwy, dziubolągwy. Dibi, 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 dibi. A Bunia? A gdzie Bunia? No nie chcę mówić tego magicznego słowa na S, bo zaraz idziemy na S, ale jak Buńka czai. Czaisz nawet po jednej literce, Pysiu. O matko. Powiem wam, że nie ma nic gorszego od chorowania. Wiecie, co jest? No wiadomo, że chorowanie nie jest fajne, ale chorowanie w lato jest mega dziwne, bo jeszcze jak jest zimno, no to wiecie, po pierwsze się spodziewacie, że możecie być chorzy, bo jest zimno i wszyscy są chorzy i sobie leżycie pod kocykiem i się wygrzewacie.
Natomiast jak jest lato, jest na przykład dzisiaj 25 stopni, to jest taki szok. Czemu jest gorąco? I najgorsze jest to, że ja mam takie jakby dreszcze, ale nie jest mi gorąco, nie jest mi zimno. Mega dziwne. Ale w ogóle jestem w szoku. Nie wiem, czy jestem w szoku, bo spojrzałam tutaj na psy, bo się tuką. O, już właśnie uciekły stąd. Czemu się tuczecie? Psi wrestling robią. Ale wczoraj je wzięłam na taki długi spacer i jestem taka zła na Bazyla, bo Mati zawsze chodzi ze smaczkami, więc jak on gdzieś ucieka, no to wiecie, on je woła, no i on za żarcie zrobi wszystko. Natomiast ja nie wzięłam tych smaczków, myślałam, że to nie będzie potrzebne i on mi gdzieś uciekł. Słyszałam po dzwoneczkach, że jest gdzieś w krzakach, natomiast nie mogłam go zlokalizować. I jak już go zlokalizowałam, to się okazało, że dorwał jakąś padlinkę. <laughs> A najgorsze jest to, że nie mam właśnie... Dzisiaj troszeczkę mam wrażenie, że lepiej, ale wczoraj w ogóle nie miałam zapachu i Bazyl też, nie, Mati też, więc ja nie wiem, czy ty śmierdzisz padliną, czy nie śmierdzisz. Chyba nie, bo chyba zdążyłam go odciągnąć, ale no nie, nie było to nic ciekawego. Oj, moje piaski, moje piaski, takie śmierdzioche. I. Naprawdę kusi mnie coś zrobić z tymi włosami, bo... Gdzie to jest? Gdzie jest Karol? Szukam Karola, bo tutaj mam jaśniejszy, to on mi to rozjaśniał. Jest taki ciemniejszy pasek, bo to była permanentna farba, jak my robiliśmy odrost. No to gdzieś dotąd chyba. I to by pasowało coś z tym zrobić. Także kusi mnie troszeczkę na jaśniejsze, ale wiecie, że mi się to zmienia. W sensie nawet niekoniecznie, że jaśniejsze, ale żeby trochę refleksów puścić. Także zobaczymy. Albo mi się jutro to zmieni, ale nie chcę też całkiem ciemnych. Wyświetlił mi się ostatnio jakiś film właśnie z listopada, gdzie miałam jaśniejsze to przy twarzy i tak jakoś promierniej wyglądałam. Ale może pitole, bo jestem chora i wiecie, potrzebuję zmiany, potrzebuję czegoś świeżego. Także pewnie jutro albo pojutrze będę nakładać taki samopalacz, także może mi potowarzyszycie. No i chyba nie ma lepszego leku jak rosołek, co? No. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście tego vloga. Miło spędziliście czas oglądając tego vloga. Jezu, Mati, ja Ci nawet nie pokażę.
Zombie.
Jezu, straszne zombie. No ale przeżyjesz.
Bunia się cieszę przynajmniej.
Mati ma dokładnie to samo co ja. Tylko ja już mam piąty dzień, on ma dopiero drugi i to jest najgorszy dzień.
Tylko licząc z tego, że miesiąc temu też byłem chory.
No.
Strasznie jestem wściekły. Dobranoc.
Dobranoc. Dobra, to ja kończę w takim razie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!